Nie!
Aha.
Nie! Nie!
Tak!
O, buenos buenos, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale serii Zagrajmy w MixedCraft i ze mną jest dzisiaj Toast.
Dzień doberek.
Dzień dobry, cukierek. I jest
Tak, dzień doberek, cukierek.
to seria Survival, trochę podobny do Extralandu, jednak na tej serii będę tylko ja z Toastem. Może w przyszłości ktoś może jeszcze dojdzie, ale na razie nie mamy takich planów, na razie tylko ja z Toastem.
Może.
No i co, Toast? Możemy chyba zaczynać, ja idę zbierać drewno. Według mnie zrobię tak samo jak z Extralandem, czyli zrobię sobie taki mniej więcej plan.
Dobra.
Plan wydarzeń, jaki mam zrobić. I wydaje mi się, że na ten odcinek ogarnąłbym jakiś żelazny set albo ogólnie przynajmniej jedną drugą seta.
Dobra. No, przypominamy też, że jesteśmy na 1.20 i to jest dopiero...
Tak, jesteśmy na 1.2.
No, mów, mów.
To jest nasz pierwszy raz na 1.9, na 1.20 i na pewno w przyszłości będziemy starali się znaleźć te piramidy, nie piramidy, wielbłądy i te.
<laughs> Wielbłądy, no.
Bo doszły chyba te wazy. A te wazy gdzie są? Chyba w piramidach.
Tak, też ozdoby na armor. Też ozdoby na armor.
I chyba wieszane tabliczki.
Tak, też słyszałem.
A najbardziej jestem ciekawy tego moba, co... Tego...
Sniffera chyba.
Tak, tego wielkiego, który ma takie wielkie jajko.
No, no, no.
Takie zielono-czerwone. Teraz widzicie na ekranie, jak ono wygląda.
I kto napisze w komentarzach, co robi Sniffer, to
Zostanie...
dzięki.
Przypnę im serduszko. I jeszcze zapraszam na mojego Discorda. Tworzymy fajne ugrupowanie.
Ekipę.
Ugrupowanie.
Ekipę. No dobra.
Ugrupowanie.
Dobra, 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 dobra.
No, tworzymy fajne ugrupowanie i cały czas rozwijamy. Discord w tym momencie posiada 35 osób, więc na serio sporo. No i oczywiście zapraszam, link do Discorda w pierwszej linijce opisu.
Ej, dobra. Dobra, ja idę po jedzenie, ja idę po jedzenie.
Ok. A jeżeli dotrwaliście do tego momentu odcinka, napiszcie w komentarzu hashtag jedzenie, to przypnę wam serduszko.
Aż tak jedzenie. Jedzenie.
Dobra. Przypominam też, że na naszym Discordzie trwa event, gdzie można dostać rangę Rabarbar.
Ale.
Wystarczy po prostu być na nim aktywnym ciągle i wtedy się dostanie rangę Rabarbar.
Tak. Ogólnie na rangę Rabarbar jest około 15% szans, może 20%.
No.
Mniej więcej. Dobra, to gdzie idziemy teraz?
Nie wiem, ja zbieram na razie jedzenie.
Okej.
Mam 11 węgla, jak chcesz.
A ja mam 3. To później się przyda, jak będziemy coś przepalać.
No.
Kurczę, jesteśmy na sawannie, a na sawannie często respią się lawapulki i cave'y. Czy to jest cave? Jest cave. Nawet lepiej kanion, nawet lepiej kanion.
Naprawdę? O, kanion to lepiej, to nie trzeba pochodni brać.
No, dobra, skaczę tutaj.
Pamiętam stare czasy, jak się cieszyłem, jak spotkałem kanion.
Ej, patrz!
O kurde.
Ej, tu jest ta.
Pamiętam, jak się cieszy...
Jest ta stalag...
Słuchaj, pamiętam, jak byłem mały, co nie? I tam...
Aha. No, no i co?
O kurde, mały zombie, mały zombie. Pamiętam, jak byłem mały i się cieszyłem i jak widziałem kanion jak małe dziecko. W sumie byłem małym dzieckiem, ale o tym już nie gadałem.
Nie wiem, bo kiedyś chyba kaniony były rzadkie.
No, kiedyś kaniony były bardzo rzadkie.
Ładnie wskoczyłem do tej wody.
Ej, tak szczerze, jak dobiję do 100 subskrybentów do końca roku szkolnego, to pokazuję twarz.
Szkielet!
Usunąłem.
Szkielet! Szkielet!
Ej, bo mam trochę żelaza.
Creeper!
Mam trochę żelaza, gościu.
Nie, nie, nic nie widzę. Spadam stąd. Tu jest dużo mobków. I jeszcze szkielet! Spadaj! Spadaj! Jeszcze 3 szkieletów spadam! Zaraz zginę.
Ty, słyszę ciebie. O, widzę ciebie.
Nie, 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 nie wybuchaj.
Mały zombie.
Mam kilof, mam kilof.
Słuchaj, mam pomysł. Mam pomysł. Prześpij, w sensie zróbmy sobie tutaj taki nocleg. Masz jedną wełnę?
Nie.
Kurczę. To ja idę po...
Ale ty chyba zabijałeś owce. Ty chyba zabijałeś.
Tak, mam 5 wełny. Mam 5 wełny.
Dobra, widzowie, widzimy się, jak trochę się ogarniemy z tym.
Dobra, widzowie, wróciliśmy po lekkim cień, właściwie po timelapsie i uzbieraliśmy trochę jedzenia i toolsy uzyskaliśmy, chociaż dalej tutaj jest pełno mobów. Uważaj, creeper! A dobra, widzisz go.
Dobra, to kop, kop. Węgiel jest.
Dobra, trafiliśmy na te... To jest chyba najbardziej OP jaskinia na start. Bo tutaj dosłownie znajdziesz każdą rudę.
No, gościu.
Szkielet.
Tylko że nie diaksy.
No dosłownie, tutaj jest dosłownie wszystko oprócz dosłownie diaksów dosłownie.
Dosłownie.
Nie!
Aha.
Nie! Nie!
Tak! Ale co?
Nie! Kurde, szkielet!
O nie. Ja ci teraz nie pomogę, ziomeczku.
Czekaj.
Jestem na wyprawie. Chciałem powiedzieć hawajskiej, ale już się powstrzymałem.
Kurde, tam jest... Tam jest szkielet.
Dobra, to przyjdę szybko, to wytrzymaj.
Ale chłopie, jestem... Przez przypadek wpadłem do dziury.
A few moments later.
Dobra, to idę ci pomóc. Sam sobie chyba nie poradzisz.
Jestem zbyt noob na tę grę. W końcu Toast nie poszedł mnie uratować, ale przynajmniej pobrałem fajny tekstur pack, czyli z Fullbright i taka była moja reakcja. Och.
Tymczasem ja, który nie ma Fullbrighta.
Oj, oj, oj. Bidny ty. Ile tu?
Ej, licz mój czas, licz mój czas. Robię speedrun na Fullbrighta.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. Zostaw suba po więcej! 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Mam, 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 mam.
30.
Mam, mam.
Dobra. Pozwól, że teraz korzystam z...
Ty, chyba nie działa, poczekaj, chyba nie działa.
Co nie działa?
Bro, Fullbright nie działa. Scam mojego życia.
Nie!
Jedno serduszko.
Zawał. Pozwolisz, że to jest moja przestrzeń prywatna.
Dobra, poczekaj.
Ja idę na to żelazo jak jakiś, nie wiem, Janusz.
<laughs> Typowy Janusz.
Janusz. Are you Janusz?
Janusz. Chyba ty. Ty jesteś Janusz.
Ale ja nie mówię, że jesteś, ja mówię, czy jesteś.
A.
A to jest różnica.
O, Janusz. Ej, dlaczego te Fulbrighty nie działają? Gościu, jestem jakimś jajcarzem?
Upośledziem.
Chyba ty.
Uuu, ale docisk. Dobra, jesteśmy po lekkim cięciu, ponieważ musiałem coś załatwić. Dobra, Toast.
No.
Jakie masz rzeczy? Ogólnie mam 58 żelaza. Jedyne, co muszę zrobić, to je przepalić. Gościu malinowy.
Chyba jesteś jakiś poprany.
Gościu malinowy.
Dobra, ja mam 15 węgla.
Okej. Ja idę jeszcze dalej szukać węgla. Idę szukać węgla.
Okej.
O nie, to jest ta strefa, to jest najgorsza strefa w jaskiniach.
Goście, jaka?
Strefa wodna.
No taka średnia bym powiedział.
No, że co chwilę trzeba... Najgorsze jest to w tych wodnych, że co chwilę trzeba brać te drzwi.
Nora.
I to strasznie denerwuje.
Coś w tym jest. A nie, czekaj.
Gdzie ty jesteś? Podaj kordy. Tutaj za bardzo się nic nie działo, oprócz tego, że później spotkałem się z Toastem i zmarnowałem ostatnie zużycie na kilofie po to, aby zabić niewinnego, małego zombiaka. Zobaczcie.
Lagi miałem straszne.
Nie! No nie! W końcu, kiedy uzbieraliśmy wystarczającą ilość żelaza, postanowiliśmy wejść na powierzchnię.
Craftuję sobie wiaderko. Kurczę, szkielet!
Gościu, my możemy sobie skraftować 400 wiaderek. Chociaż nie wiem, 400 razy 3 to 1200.
Chodź. No, tak jakby.
A ja mam tylko stak.
Uważaj, creeper.
Ja zbieram trzcinę, bo później do pewnego projektu się bardzo przyda.
Creeper idzie.
Ej, uważaj, plecy, plecy! Kryję cię. Wcale go na ciebie nie spycham.
Co?
Ej, do cave'a, do cave'a, do cave'a. Haha, gościu malinowy. Dobra.
Kurczę, to jest jaki... Kurde, nie wiem. The Last of Us.
Za plecy, plecy, plecy masz, plecy, plecy masz.
Okej. Trzeba znaleźć owce. Właśnie, ty masz te łóżka?
No mam. Ja mam jedno, bo ty wziąłeś drugie. Nie mam siekiery, nie mam siekiery.
A, no tak. Słuchaj, zbieramy dużo drewna, bo przyda się nam bardzo.
Na co?
Właściwie nie wiem na co. Dawaj teraz zbieramy tak z 32 pół staka kobla na piecyki i we wszystkich tych przepalamy moje całe żelazo i twoje.
Dobra, spoko.
Gościu malinowy. Och.
Masz trochę węgla, my friend?
Jabro.
Gime, gime. W sumie i tak mam mało żelaza. W sumie po co?
Dobra, pierwszy armor. I co jest? Ej, faktycznie opłacało się kraftować tyle piecyków.
Ej, no nie, bo ty masz najwięcej surowców.
No ale mówię, że możesz sobie, mówię, że sobie możesz brać żelazo.
A ja już nie mam Serio? Dobra. To poczekaj, to sobie toolsy zrobię chociaż.
Chodź, zrobimy sobie screena.
SS-a. Mogę SS-a?
Tak.
Mogę SS?
<laughs> Tak. Dobra. Czekaj. Tak o. Czekaj, bez zbrojki. Wystarczy. O.
Dobra, poprane.
Paprany. Czekaj, na F1. Pyk. Okej, screen zrobiony. No to co, widzowie? Jeżeli taki odcinek Wam się spodobał, to zostawcie tutaj 5 łapek w górę, to kolejny film z MixedCrafta. No i co? Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Dżemik!